Na biurku w tej chwili mamy płytkę przycisków od naszego telewizora Toshiba po prawie lutowania, ponieważ yy, przykonserwuję delikatnie jeszcze nasz telewizorek tutaj, skoro go już mam rozłożonego. W tle zasilacz, płyta zasilacza, w której będziemy, albo na którym, w którym będziemy wymieniać elektrolity profilaktycznie, tak żeby przedłużyć żywotność samej przetwornicy. Yy, jak sami widzieliście tutaj na krótkich zdjęciach, yy, okazało się, co zresztą wam powiem, yy, okazał, diagnostyka okazała się trafna, ponieważ uszkodzeniu uległ inwerter, czyli element, duża płyta, która odpowiadała za, za tworzenie napięć podświetlania L E D telewizora, więc że telewizor wiekowy i zostało zakupiony cały inwerter wymieniony, telewizor ruszył.